Witajcie! Jednotorowe klinowe pługi śnieżne były w użyciu już w latach czterdziestych ubiegłego wieku. Nadal nie wychodzą z mody ze względu na swoją funkcjonalność i niezawodność. Stosuje się je, gdy głębokość pokrywy śnieżnej nie przekracza sześćdziesięciu centymetrów. Podczas odśnieżania system wyrzuca śnieg na obie strony pociągu, tworząc ogromne zaspy tuż przy torach kolejowych. Działanie takiego pociągu wygląda bardzo spektakularnie. Przed jadącą lokomotywą zainstalowano duży klin nożowy o specjalnym kształcie, który wbijając się w śnieg niczym dziób statku tworzy ogromną falę śnieżną i rozrzuca śnieg po obu stronach toru. Wysoko umieszczone okna w kabinie pozwalają obserwować wszystkie etapy tego procesu, w pełni go kontrolując i zapewniając maksymalne bezpieczeństwo. To ważny czynnik, ponieważ kolej często przebiega przez dzikie obszary i nierzadko zdarza się, że zwierzęta wchodzą na pokryte śniegiem tory. Ponadto pociąg nieustannie trąbi. Maksymalna prędkość tej odśnieżarki nie przekracza szesnastu kilometrów na godzinę. Jej działanie nie wygląda tak spektakularnie, ale nie zmniejsza to jej wydajności. Oprócz zwykłego metalowego klina umieszczonego przed kabiną kierowcy, urządzenie wyposażono również w dwa masywne skrzydła, które można składać i rozkładać w zależności od szerokości drogi. Po rozłożeniu części te w przybliżeniu czterokrotnie zwiększają obszar odśnieżania, obejmując nie tylko same gąsienice, ale także przestrzeń po bokach. Pługi śnieżne są używane we wszystkich krajach świata, których klimat zakłada wystarczającą ilość zimnych opadów. Usuwanie zwałów śniegu gwarantuje późniejszy bezpieczny przejazd pociągów pasażerskich i elektrycznych, niezależnie od warunków pogodowych. Obrotowe pługi śnieżne wynalezione w U S A stały się dość powszechne. Pierwszy taki pług śnieżny zbudowano w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Odpowiadał za to inżynier Jules. W następnym roku maszynę ulepszył inżynier Leslie. To właśnie obrotowa maszyna samoodśnieżająca według jego projektu stała się najbardziej znana. Pług śnieżny Jules Leslie składał się z silnika parowego z kotłem umieszczonego w specjalnym wagonie, a przed nim znajdowało się koło obrotowe o długości trzech metrów z dziesięcioma elementami tnącymi, które oddzielały warstwę śniegu odrzucaną na odległość do stu metrów. Głębokość odśnieżania mogła wynosić do trzech metrów, a prędkość dziesięć kilometrów na godzinę. W sumie zbudowano dokładnie sto takich maszyn, które były wykorzystywane do odśnieżania torów nie tylko na Alasce, ale także w Szwajcarii i Niemczech. Być może to jedna z tych starych maszyn. Mały wagon wyposażony w obrotowy pług śnieżny zauważono w szwajcarskich Alpach w pobliżu gminy Pontresina. Oczywiście użycie takiego pługa napędzanego parą wydaje się obecnie zaskakujące, bo istnieje wiele bardziej nowoczesnych rozwiązań. Zapewne powodem były wyjątkowo duże opady śniegu i zajętość całego sprzętu, który przesunięto na inne odcinki drogi.
Tymczasem w niektórych krajach europejskich samojezdne pługi odśnieżające Beilhack H B dwanaście działają od prawie pięćdziesięciu lat. Na przykład dostarczona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku staruszka do dziś pracuje w całym regionie Musion w Norwegii. Szczególną cechą konstrukcji pługa wydaje się to, że całą platformę można w dowolnym momencie obrócić wokół własnej osi o sto osiemdziesiąt stopni i zmienić kierunek jazdy. Dwa silniki wysokoprężne o mocy półtora tysiąca koni mechanicznych potrafią usuwać do szesnastu tysięcy ton śniegu na godzinę. Górne łopaty mogą być opuszczane i podnoszone w zależności od wysokości pokrywy śnieżnej, a każdy z dwóch wirników ma moc do tysiąca koni mechanicznych, co pozwala na wyrzucanie śniegu na odległość do czterdziestu metrów od toru. Istnieje również możliwość regulacji szerokości wyrzutu śniegu. Pług śnieżny Beilhack posiada bardzo ciekawe rozwiązanie do usuwania śniegu i lodu z przedniej szyby. Zamontowano tam okrągłe elementy obrotowe. Silnik elektryczny obraca szybę z dużą prędkością i ta sama się oczyszcza. Skład pociągów do odśnieżania może być różny. Składają się zwykle z kilku wagonów. Na przykład pociągi bez własnego napędu składają się z wagonu czołowego z urządzeniem czyszczącym, jednego lub dwóch wagonów pośrednich i wagonu zamykającego z urządzeniem rozładowczym. Do przemieszczania takiego pociągu wykorzystuje się lokomotywę. Pociągi z pługiem śnieżnym są samobieżne, mogą składać się z trzech do pięciu wagonów, w tym sekcji trakcyjno-energetycznej. Istnieją również jednowagonowe pługi śnieżne. To, co czyni ten pług śnieżny wyjątkowym, to fakt, że nie wykorzystuje on prędkości jako pomocy w swojej pracy. Wręcz przeciwnie. Pociąg porusza się bardzo powoli i stopniowo usuwa śnieg, zbierając go z torów za pomocą specjalnych szczotek. Następnie śnieg dostaje się do wnętrza maszyny, gdzie przesuwa się go na specjalnym przenośniku, rozdrabnia i dopiero wtedy usuwa przez otwór po bokach pociągu. Technologia ta pozwala kilkakrotnie poprawić jakość czyszczenia torów, ale różni się od innych wysokimi kosztami czasowymi. Gdy spadają duże ilości śniegu, co powoduje problemy z funkcjonowaniem pociągów, wiele osób woli korzystać z prywatnych aut, co prowadzi do jeszcze większych problemów, w tym korków i wypadków. Aby nie ograniczać ruchu pasażerskiego i uniknąć ewentualnych zmian w rozkładzie jazdy pociągów, Japonia często korzysta z maszyn odśnieżających, takich jak ten potwór. Jego główną cechą wyróżniającą pozostaje unikalna konstrukcja z dwiema kabinami. Dzięki temu maszyna może poruszać się po torach w obu kierunkach i nadal wykonywać swoją pracę z powodzeniem. Do obsługi tej oczyszczarki nie potrzeba specjalnej licencji operatora.
W Japonii z powodu mroźnej i śnieżnej zimy dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego część linii kolejowej w prefekturze Niigata całkowicie pokrył śnieg. Aby zapobiec możliwym wypadkom i nieszczęśliwym zdarzeniom, pociągi wstrzymano, a na linię wyjechała potężna maszyna czyszcząca z urządzeniem ślimakowym o dużej wydajności. Na filmie widać, jak śnieg zagarniają do środka maszyny dwa pługi po bokach, a następnie przenosi go ślimak. Cały zebrany śnieg rozpyla specjalna jednostka dozująca z ruchomą górną częścią. Dzięki tej technologii unika się powstawania dużych zasp śnieżnych na krawędziach torów kolejowych. Śnieg i lód, które pokrywają drogi zimą, utrudniają ruch pojazdów silnikowych, są jedną z głównych przyczyn wypadków drogowych i często prowadzą do załamania ruchu, gdy na ulicach miast i autostradach tworzą się korki. Z tego powodu budowniczowie dróg w krajach, w których śnieg zimą to norma lub wysoce prawdopodobne zjawisko, starają się rozwiązać ten problem w pierwszych godzinach po jego wystąpieniu. W trudnym zadaniu z pomocą przychodzą prawdziwe potwory. Pług wirnikowy Larue D dziewięćdziesiąt siedem to osprzęt składający się z narzędzia obrotowego typu wieżowego i jednostki napędowej, autonomicznego silnika wysokoprężnego. Może być montowany na ładowarkach czołowych o statycznym obciążeniu wywracającym od dziewiętnastu tysięcy sześciuset kilogramów lub na spycharkach. Sprzęt ma ogromną wydajność do ośmiu i pół tysiąca ton na godzinę i służy do usuwania dużych mas śniegu z jezdni oraz terenów przyległych, a także do pracy na hałdach śniegu w celu formowania nasypów o wysokości do trzydziestu metrów. Dwustopniowy system ochrony przed przeciążeniem zapobiega uszkodzeniu linii zasilania monobloku w przypadku przedostania się ciał obcych do obszaru roboczego. Odśnieżanie może odbywać się z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę w zależności od wysokości zwału śniegu. Nierzadko rolnicy przyłączają się do pomocy służbom drogowym. Case I H sześćset to potężne wielofunkcyjne ciągniki, które mogą być wykorzystywane do różnych celów, zarówno do uprawy pól w lecie, jak i do odśnieżania w zimie poprzez dołączenie odkładnicy. Specjalnie zaprojektowane ciągniki gąsienicowe skutecznie odśnieżają drogi. Jeśli trzeba odśnieżyć pasy startowe dużego lotniska, nie może się obejść bez Overasen T V dwa tysiące dwieście. Ten terenowy pług ślimakowy może wyrzucać śnieg na dużą wysokość, rozpylając go do pewnej konsystencji, by uniknąć zasp. Dwustopniową dmuchawę zaprojektowano specjalnie do użytku na lotniskach, gdzie wymaga się wysokiej wydajności odśnieżania i przerzucania śniegu na duże odległości.
Maszyna posiada dwa silniki o łącznej mocy ponad dwa tysiące dwieście koni mechanicznych, a jej wydajność wynosi do dwunastu tysięcy ton na godzinę, przy odległości wyrzutu śniegu wynoszącej trzydzieści pięć metrów. Gigant ma prawie trzy i pół metra szerokości, cztery i pół wysokości, jedenaście i pół metra długości i waży aż czterdzieści ton. Śnieg o grubości do dwóch metrów nie stanowi problemu dla tego potwora. Obecnie maszyna powstaje w Norwegii i trafia do wielu krajów na całym świecie. W północnych Stanach U S A do odśnieżania dróg używa się tow plow, specjalnych pociągów drogowych ze skośną przyczepą. Za pojazdem bazowym, którego nadwozie zwykle ładuje się zapasem materiałów odladzających, podąża pod kątem rozwartym przyczepa z pełnowymiarową odkładnicą. Odkładnica pozostaje również dostępna z przodu ciągnika. Taka konstrukcja pozwala na jednoczesne odśnieżanie dwóch, trzech lub nawet czterech pasów autostrady, w zależności od długości przyczepy i odpowiednio rozmiaru lemiesza na jej boku. W Kanadzie, gdzie zimy są również bardzo surowe, zarówno dobrze znana sól techniczna, chlorek sodu, jak i chlorek magnezu, które produkuje się w dużych ilościach w regionie Wielkich Jezior, są szeroko stosowane do czyszczenia jezdni. Gdy tylko odczynnik zamieni śnieg w papkę, ten ostatni szybko się usuwa i wyrzuca do instalacji topiących. Kanada stanowi miejsce narodzin odśnieżarek. Pierwsze maszyny tego typu wynalezione tutaj zaczęły działać na ulicach Toronto w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Warto zaznaczyć, że w Kanadzie podczas budowy dróg do mieszanki betonu asfaltowego dodaje się materiał na bazie chlorku wapnia werglimit, który pomaga topić śnieg i lód. W Japonii stosowanie odczynników chemicznych na drogach pozostaje niemal powszechnie zabronione, nawiasem mówiąc, podobnie jak opony z kolcami w samochodach. Obfite opady śniegu na północy tego kraju zdarzają się regularnie. Pod niektórymi odcinkami autostrad układane są specjalne linie grzewcze, które topią lód i śnieg, ale nie rozwiązują problemu czyszczenia nawierzchni na dużą skalę. Z tego powodu Japonia wykorzystuje potężny sprzęt specjalny do walki z żywiołem śniegu. Z przodu jedzie duży traktor, który przecina drogę dla innych pojazdów, za nim koparki z wysuniętym wysięgnikiem, które zrzucają śnieg na pobocza i wyrównują ściany śniegu. Za nimi podążają równiarki, które usuwają pozostały śnieg i czyszczą krawędź drogi. Biorąc pod uwagę, że pokrywa śnieżna w Hokkaido może sięgać nawet pięciu metrów, czyszczenie zwykle rozpoczyna się przed zakończeniem opadów śniegu. Śnieżne ściany wzdłuż japońskich dróg są popularne w ujęciach internetowych. Turyści z całego świata przyjeżdżają, by je zobaczyć. Wpływy z ich wizyt przeznaczone są właśnie na sprzątanie dróg. Być może głównym dostawcą innowacji w zakresie zimowego czyszczenia dróg są kraje skandynawskie, przede wszystkim Szwecja i Norwegia. Zimy w tym regionie pozostają dość surowe i śnieżne, a mieszkańcy cechują się dużą wrażliwością na kwestie środowiskowe. Chyba tylko w krajach skandynawskich można zobaczyć pługi śnieżne z przednim lemieszem poruszające się dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, odśnieżające drogi podczas opadów śniegu.
W Szwecji i Norwegii przy ich stosunkowo niewielkich terytoriach liczba pługów śnieżnych różnych typów wynosi kilka tysięcy sztuk. I to pomimo faktu, że obfite opady są rzadkością na południu tych krajów. Technologia odśnieżania wydaje się tam dość specyficzna. Śniegu nie usuwa się aż do asfaltu, pozostawiając warstwę o grubości kilku centymetrów. Na wierzch tej warstwy nakłada się gorący żwir, tak nazywa się tam mieszankę bardzo gorącej, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza wody z piaskiem lub drobnymi fragmentami kamienia. Tak potraktowany śnieg topi się, a jego resztki są zbierane razem z wypełniaczem. Przyczepność kół samochodowych na takiej nawierzchni nie różni się zbytnio od przyczepności na zwykłym asfaltobetonie. Przy dziennym natężeniu ruchu wynoszącym tysiąc pięćset samochodów, droga utwardzona w taki sposób może być użytkowana przez tydzień, o ile oczywiście nie zacznie ponownie padać śnieg. Metoda ta pozostaje szeroko rozpowszechniona zarówno w Skandynawii, jak i na przykład w Finlandii. Jej jedyną wadą wydaje się to, że przygotowanie i nałożenie mieszanki gorącej wody i piasku wymaga specjalnych, drogich maszyn. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić i podzielić się opiniami w komentarzach. Do zobaczenia wkrótce.